Hejka kochani, witajcie w nowej recenzji na tym kanale i dzisiaj będziemy recenzowały książkę, którą przeczytałam ja. Jest to Zbrodnia pierwszej klasy.
Zapraszamy. Która to jest część serii?
E, to jest e, trzecia część serii Zbrodnia niezbyt elegancka.
Kto jest głównym bohaterem? W sensie chodzi mi o takich bohaterów, którzy gdzieś nie było ich w poprzednich częściach.
E, to tutaj e, na pewno e, Il Misterioso albo drugi Misterioso. Ja właśnie przez całą książkę się zastanawiałam, czy tu chodzi o Il Misterioso, czy to jest drugi Misterioso. Naprawdę przez całą książkę siedziałam i się nad tym zastanawiałam.
Okej.
Em, też e, pani i pan Downs, em, pan Strange, e, który jest bratem pani Downs. E, na pewno konduktor Jocelyn, e, bo to się ogólnie dzieje w pociągu. E, w, e, tutaj też Aleksander, hrabina, em, k-, e, oni pochodzą z Rosji. Em, no i też e, jak ona się nazywała? A i ogólnie na przykład też pokojówka pani Downs, czyli Sara. Ona tutaj też ma taki swój moment, który mnie bardzo tak jakby spodziewałam się go, ale też nie, więc no. I e, też em, pan Sandwich. E, i również właśnie taka pani, której imienia nie pamiętam, ale ona była tutaj taka, że się po prostu uśmiałam na jednym momencie bardzo.
Okej. Em, gdzie wydarzyła się zbrodnia?
Zbrodnia wydarzyła się w wagonie pierwszej klasy w Orient Expressie. Em, I
I dlaczego tam się znalazły nasze główne bohaterki?
bo podróżowały po Europie razem z tatą Hazel, em, który w ogóle też jakby pierwszy raz się tak bardziej pokazuje w książce.
Mhm. Okej. E, czyli tym razem nie dzieje się to w szkole.
Tak, tym razem nie dzieje się to w szkole, w szkole, zresztą też tak jak w poprzedniej części, ale to się ogólnie tym razem dzieje za granicą.
Okej. Em, mm, czy sama zbrodnia była dla ciebie zaskoczeniem?
Dla mnie sama zbrodnia no, nie była zaskoczeniem.
W sensie, o, no, fakt, że się wydarzyła, to nie, ale czy, czy to, w jaki sposób się wydarzyła, było dla ciebie?
Znaczy, ja się ogólnie nie spodziewałam tej zbrodni, bo tutaj Tutaj ogólnie dzieje się morderstwo. E, I przez to, że myślałam, że w poprzednich dwóch też już było morderstwo, to ja pomyślałam, że a, no to w tej pewnie coś innego.
Mhm.
Jednak nie. Ale fakt jest w tym, że te morderstwo przebiegło w ogóle inaczej niż poprzednie dwa.
Okej. E, czy zaskoczyło cię, kto go dokonał?
E, tak, bo w ogóle tym razem to były dwie osoby, a nie jedna. To w ogóle mnie też bardzo zdziwiło, bo ja non-stop podejrzewałam jedną osobę.
Mhm. Ale którąś z tych dwóch, czy zupełnie kogoś innego?
E, w ogóle kogoś innego, a potem tak, kurde, a może to, to ten, nie?
Mhm.
Ale potem, ale właśnie potem jak się dowiedziałam, że to były dwie osoby, to ja miałam takie, Boże, a kto jest tą drugą osobą? No i tak znowu myśli tak zaczęły, tak, wiecie, przeskakiwać z osoby na osobę.
Okej. Em, a na przykład, e, którą z postaci gdzieś tak polubiłaś w tej książce?
Nowych?
Mhm.
Na pewno e, polubiłam konduktora Aleksandra. E, no i też e, Il Misterioso. Też go polubiłam. E, Ogólnie polubiłam Il Misterioso dopiero pod sam koniec książki, czego w sumie trochę żałuję, ale jednak podejrzenia padały moje właśnie na niego, ale potem koniec książki się to zmieniło. No a resztę to tak w sumie nie lubię.
A przestałaś lubić z tych y, poprzednich książek kogoś, kogo lubiłaś?
Znaczy, no tak... Yy... No nie, no, ale tak do Daisy oczywiście znowu miałam taki, wiadomo, tak.
Okej, ale to zawsze tak nie, niezbyt do Daisy podchodziłaś pozytywnie. Um, w ogóle jak długo czytałaś tą książkę?
Przez tydzień!
Okej. To jest jak na Olę bardzo dobrze, więc y, gratuluję, jestem dumna.
Tak. <laughs>
E, I w ogóle zobaczcie, ile ma znaczników.
Tak.
Także jak na Olę, to ja jestem zdecydowanie... Weź troszeczkę niżej.
Zaczęłam, tak. Zaczęłam używać znaczników.
No.
I w ogóle pierwszy znacznik to było...
Super.
Czekajcie. Pierwszy to było rasizm, zapytajnik, a ostatni to było... Czekajcie. Było... Z duchami ze świata snów. Haha.
Okej. E, I... E, czyli czy tam kolory coś mówią?
Tak. Bo stwierdziłam, że te jakby kolory to faktycznie może być coś jakby takiego przydatnego. Więc e, zielone to jest jakby, wiecie, że na przykład się śmieje albo coś fajnego, pozytywnego się dzieje. E, różowy no to miłość. Też mam dwa tutaj w ogóle. Czy tam trzy, nie pamiętam dobrze.
Mhm.
E, żółty to jest takie, że ale co tu się dzieje? O co chodzi?
Mhm.
Tak, że niekoniecznie ma to swoją kategorię. E, I e, fioletowy to jest, że coś smutnego się dzieje.
Okej. Dobra.
Albo na przykład, że kogoś zamordowano.
Em, na ile oceniasz tę książkę?
Ogólnie to e, ja myślę, że to będzie moja ulubiona część z tej serii. E, I ogólnie to ja myślę, że e, tak, takie dziesięć na dziesięć, bo tutaj się coś innego pojawiło w końcu.
Okej.
Bo tutaj właśnie ten wątek miłości się tak pokazał w tej serii, czego tak ogólnie się spodziewałam, że tutaj może być jakiś romans, ale tak myśl, tak nie na początku książki, dopiero tak w połowie.
Fajnie. Okej.
I też ta część była taka, że jakby non-stop się w niej coś działo, moim zdaniem. I też ogólnie super jest to, że autorka się przyznała, że się zainspirowała e, książką pani Agaty Christie.
Zbrodnia w Orient Expressie.
Tak.
Mhm.
My już kończymy tą recenzję. Mamy nadzieję, że Wam się podobała. Zapraszam Was też do innych naszych filmików. Oczywiście podzielcie się swoją opinią w komentarzach. No i pa pa.
Cześć.